Dzień dobry Państwu, nazywam się Rafał Pokrowiecki, jestem chirurgiem szczękowo-twarzowym. W O T C O zajmuję się chirurgią szczękowo-twarzową i feminizacyjną twarzy. Dzisiaj chciałbym a, przybliżyć nieco zagadnienie zabiegów feminizacyjnych w obrębie dolnego piętra twarzy, czyli okolicy, która ex aequo jest e, równie często wykonywana u transpłciowych kobiet w trakcie e, przemiany, w trakcie serii zabiegów potwierdzających płeć. Czym są zabiegi feminizacyjne e, obejmujące dolne piętro twarzy? Przede wszystkim są to zabiegi, które mają na celu podkreślenie kobiecych cech dolnego piętra twarzy. Jak wiadomo, typowo męskie cechy żuchwy to rozbudowane kąty żuchwy oraz rozbudowana bródka. Zabiegi feminizacyjne mają na celu zredukowanie tych elementów oraz złagodzenie rysów, nadanie żuchwie, a tym samym całemu dolnemu piętru bardziej trójkątnego kształtu niż tego wyjściowego, bardziej kwadratowego. Zabiegi redukcyjne, zabiegi osteoplastyczne, które najczęściej wykonujemy w trakcie takich operacji, to redukcja kątów żuchwy, czyli usunięcie nadmiaru kości w okolicach tych kątów celem złagodzenia i wysmuklenia żuchwy oraz genioplastyka typu T, czyli zwężenie bródki, nadanie jej bardziej trójkątnego kształtu. Jak się przygotować do zabiegów osteoplastycznych, do zabiegów feminizujących? Podstawą planowania jest badanie pacjentki, jest analiza badania radiologicznego, najczęściej jest to tomografia komputerowa twarzoczaszki bądź C B C T. Na podstawie takiego badania oceniamy położenie ważnych struktur, jak położenie nerwów czuciowych, położenie wierzchołków zębów, faktyczną grubość kości. Takie badanie jest konieczne, aby bezpiecznie zaplanować właściwe miejsca osteotomii kości. Nie można również zapominać o tkankach miękkich, ponieważ kość jest pewnego rodzaju fundamentem dla tkanek miękkich i u niektórych pacjentów po zabiegach redukcyjnych występuje konieczność ingerencji w te tkanki miękkie, aby jeszcze lepiej je, że tak powiem, ułożyć na tych nowych fundamentach, czyli bardzo często przy redukcji kątów żuchwy należy rozważyć ewentualny mini-lift, liposukcję twarzy, central neck lift. U niektórych pacjentek rekomenduję również usunięcie poduszek tłuszczowych Biszata celem lepszego, lepszej ekspozycji dolnego piętra twarzy. Wszystkie wspomniane przeze mnie właśnie procedury, czyli redukcja kątów żuchwy, Zwężenie bródki, czyli genioplastyka w różnych oczywiście wariantach, w zależności od wskazań, jak również zabiegi w obrębie tkanek miękkich, takich jak liposukcja, jak różnego rodzaju liftingi, czy usunięcie poduszek tłuszczowych Bichata. Jest to zestaw zabiegów, który należy rozważyć w trakcie planowania zabiegów feminizacyjnych. Oczywiście nie u każdej pacjentki wszystkie z nich są konieczne celem osiągnięcia pożądanego efektu estetycznego, natomiast a, osobiście uważam, że chirurg podejmujący się zabiegów feminizacyjnych powinien a, we właściwy sposób umieć określić potrzeby, a następnie również te procedury przeprowadzić. Także jeżeli macie pytania związane z zabiegami feminizacyjnymi bądź też maskulinizacyjnymi, o których może mieliście okazję już posłuchać, a jak nie, to serdecznie zapraszam.